Siemanko, z tej strony Robert i dzisiaj sobie pogramy w Slither.io, nowa gra twórców Agar.io, więc może to nie jest jakiś taki, nie wiem, po prostu serwer do Agar.io, czy po prostu jakaś przeróbka. To jest oficjalna gra tych samych twórców, więc zaczynajmy grę. Już sobie grałem trochę, ale dalej nie jestem dobry w tą grę, więc... Znaczy tak jak w Agar.io nie byłem dobry, no to nie jestem dobry w tą grę, chociaż trochę w nią już grałem dosyć dużo. Zdziwiłem się, pierwszy raz mi się nie chciało grać, bo ja weszłem, ja chciałem kolesia zjeść i zginąłem i nie wiedziałem jeszcze, jak się gra, a się okazało, że jak po prostu w kogoś wejdziemy, no to giniemy. Trochę to dziwnie brzmiało, ale dobra. Znaczy po prostu jak kogoś uderzymy obok, nie? Bo to są takie węże. No i wiecie. O, uderz sobie, uderz. Myślałem, że to jakiś tam, ale on ma już skina, więc nie tak źle ma. Znaczy to wystarczy chyba szarnąć na Twitterze czy coś, ale... Mam Twittera, ale mi się nie chce i nawet chyba nie pamiętam hasła, więc... Tak jakbym nie miał. Kurde, chciałem skręcić, ale mi się zladzyło trochę. Play again. O, uderz, uderz, uderz we mnie. Nie chcesz? Dobra. Zbieramy masę. No. Nie da się tu feedować. Da się tu przyspieszać fajnie. Czy fajnie, to nie wiem, ale... Jakieś kuleczki się tu... O, po kimś masa tam została na dole i tu też chyba. O nie! Dobra. Gramy dalej. Slither.io. Dobra, jemy kuleczki, jemy kuleczki. Nie wejdziesz tutaj. Nie zabijesz mnie. Znaczy, jakbyś w sumie ten ktoś uderzył we mnie, no to byłoby fajnie. O nie, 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 nie. Tum, tur, tum, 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 tur, tum, tum, turum, tum, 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 tum. Legia Warszawa i tak dalej. Znaczy ja nie jestem za Legią, wręcz przeciwnie, bo ja akurat ja kibicuję Lechowi, ale no wiecie, blok ekipa i itp. Ale zgadzam się z nimi w racji HWDP i JP.
To jest głupie, że te kuleczki przyspieszają, gdy my przyspieszamy. I później czasami się nie da ich dogonić. Tylko ja dogoniłem akurat. Uderz, uderz we mnie. Tam był cancer, czyli rak. Cancer. Cancer, cancer strike. Cancer strike. Co ja plecę? Dobra. Tu. Czyli znowu mi się nie udało. Znowu twarzodłoń. Jakby to było na przykład u mnie na odcinku z animacji. Już myślę, że wtedy się zlitowali, bo nie dostałem dislike'ów na początku, ale później i tak były dislike'i. O, kolesia zmieniłem, ale tu jest więcej kulek, to się rzucę najpierw na to. Oj, a bo mogą mnie tu zagiąć, mogą mnie tu... Tak, żebym, wiecie, żebym nie mógł sobie przeżyć. Czy rozumiecie, że mnie już tam nie będzie? <gasps> Nie! Nie! Nie, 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 nie! Nie zjecie mnie, bo nie uda wam się to na pewno teraz. Nie uda wam się. L, O, L. Jest ktoś Polak? Znaczy tak, żeby wyglądał, że to Polak. No, na przykład tak sobie graliśmy. Znaczy był Polak jakiś na tym. Graliśmy w szkole na przerwie, znaczy bo my mieliśmy szkołę ostatnio na 9, bo nie było pierwszej lekcji. No i sobie graliśmy w SLITHER.IO na telefon. Nie, SLITHER.IO na telefon jest akurat słabe, więc co ty se robisz, co ty se myślisz? Aha, bo tam... O nie! Myślałem, on mnie próbuje tutaj... O! Kuleczki. Rzucę się szybko, zanim się ktoś inny rzuci. Oh shit, bo tam... O nie, bo ten ktoś chyba już mnie zagiął, a nie. Czy wiecie, że mnie zablokował? <gasps> Nie, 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 nie! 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 Wolno tak. Nie podoba mi się to. Nie podoba mi się to. Nie podoba mi się to. Takie wasze ustawienie. Najwyżej wy zginiecie, tak? Wy we mnie uderzycie. Tak próbujecie grać. Nie, nie, nie. Przeżyłem. Uderzyłem w niego i przeżyłem. Bo mnie ladży mi. Nie idę po te kulki, to jest niebezpiecznie. Serio. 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 Super. No bo mi ladży. Ladży mi to. Ladży mi komp. Dlatego tak to działa tutaj, hej, oho. Nie, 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 nie zrobisz mi akurat nic. Bo nie masz ze mną szans.
<coughs> Jakby co nie popsuł mi się teraz głos, tylko sobie śpiewałem. Tak, bo ja śpiewam cały czas. No. Że najczęściej śpiewam, jak się denerwuję właśnie w grze. Tak. Bo są dwie opcje. Albo, nie, w sumie trzy. Albo nie, no dwie. Albo uderzam w biurko i krzyczę na cały głos. To już jest w ogóle jedna opcja. A nie dwie w sumie. Jest opcja, że... Bo dobra, trzy, bo czasami po prostu uderzam. No to pierwsze to jest uderzenie, drugie to jest krzyczenie na cały głos, a trzecia znaczy to jest śpiewanie, żeby się odstresować. O! Nie, ty mnie nie zjesz. Kulki będą moje! Okej. Niby w niego uderzyłem, ale nie przeczyłem teraz. A on też nie, to jest takie pole bitwy chamskie. Gdzie on się próbował mnie zajadać, nie? A tamten koleś go zabił i sobie pewnie zjadł i mnie, i jego. Tara, tata, tara, tata, tara, tata. No, szkoda, że jak przyspieszamy, to tracimy naszą masę. Powinno być tak, że mamy jakieś nitro czy coś. O, jest kaplo, 250, żeby do mnie nie dzwonił, nie, bo nagrywam. Chyba że akurat będzie dzwonił i powiem, i będzie sobie ze mną nagrywał odcineczek. No, ale nie wiem. Chyba do mnie nie napisze. Znaczy nie zadzwoni. No to nawet dobrze, nie zepsułem mi może odcinka. O, ktoś się tu zmienił. O, i tam ktoś większy, tylko żeby mnie nie zjedli, nie? Bo czasami może to być pułapka, nie? Że ja sobie tutaj jem, a oni mnie później zjedzą, oni. Więc wiecie, ale spróbuję zajadać się tutaj trochę tym smakołykiem, jakim jest ten koleś. No i trochę się zajadłem, trochę duży jestem. I długi. Nieważne. No, to są wężyki w tej grze i ten wężyk jest on długi.
Dobrze. Czy to będzie kolejny taki jak u Blockade'a zwykły odcinek? Bo to jest naprawdę nudne. No ja... Nie. Ja muszę przyspieszyć. Ja chcę jakąś akcję, ja chcę tutaj dramatu. Romansu. Nie, no może nie, ale znaczy może chcę, ale może nie w tej grze, bo romans kuźwa w tej grze. Na pewno by był dziwny, patologiczny, nie wiem. Dobra, mam to kuźwa, on nie chce zjeść. Po co ja już używam to nitro? O nie! Niemcy! Widziałem, że zaatakujecie. Może się poddasz, gdy Don't run. Aha, bo dobra, to jest widać koleś, który to jest jego taktyka, bo don't run, czyli nie uciekaj, czy coś tam. Nie biegnij, czyli nie ucieknę stąd? Ale mnie nie zjesz, frajerze, bo się skończy taśma. Tobie. Dobra. Mówię ci, że zaraz się znudzisz. No nie, on mnie zaraz je, on mnie zaraz je. Nie. To była pierwsza opcja. Dobra, gramy dalej. Ale zaraz się skończy, bo... No jeszcze jakieś kuleczki sobie po kimś zostały, to się posmakujmy. Może lepiej szukajmy, aż ktoś po kimś będą kuleczki, sobie je zjedzmy. Dobra taktyka, żeby się nie plątać, chociaż... Nie, ja chcę akcji, ja chcę dramatu. Dramaturgii pragnę teraz. Macie mi dać... Nie, ja uciekam, bo on mnie zablokuje. Dobra. Aż nie był taki długi, ale... Wolałem uciekać. O nie! Ty mnie nie goń! Dobra, myślałem, że on jest taki duży. Żeby mógł mnie zjeść. Takie fajne są te, że ma się oczka takie. Ti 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 ti. O nie, o nie, o nie, o nie, o nie, o nie. <laughs> Dobra. Znaczy to było akurat tak, jak... O tak, jak on mnie, o taku. Jak on sobie walnął we mnie i se zginął. Ale myślałem, że może ja w niego walnę, więc... <gasps> To była okazja, bo tam był koleś, mogłem go zjeść, tylko mi trochę ladży i się jebłem w niego tam. Dobra. No, dobra, jedziemy się, będziemy się rzucać.
O, Paulina, jakaś tutaj Polka na 100% będzie. Raczej nie byłoby Paulina jakieś zagraniczne. No bo raczej to byłoby inaczej pisało. Nie wiem, Paula, choć Paula to też jest takie po polsku, ale może po angielsku, nie no, by było po angielsku też, ale Paulina raczej by nie było po angielsku. Czy tam po jakimś, po... O, jest tutaj. Ja uczciwie to upolowałem. Dobra, to ja kończę odcinek. Więc tak, ja się z wami żegnam. To było Slither.io. Subskrybujcie, komentujcie, lajkujcie. No i do zobaczenia wszystkim. Na razie. Cześć pompa. Czy coś tam.